W lesie nad Wolą Komborską można trafić na niesamowity zespół skałek. Takie skupisko, które znane jest jako skała Konfederatka. Właśnie ta skała wygląda trochę jak czapka konfederacka, patrząc oczywiście z tej strony. I to jest o tyle niesamowita skałka, że stoi na dwóch stopach. Sprytny młody człowiek może się prześliznąć pod spodem, choć nie polecam. Ale w całym tym kompleksie jest tych skałek co najmniej kilkanaście. Oczywiście są pomnikiem przyrody uznanym. Teren wyłączony z użytkowania. Na niektórych skałkach bardzo wyraźne ślady użytkowania, czy też prób użytkowania. Co ciekawe, ta skałka Konfederatka zupełnie inaczej wygląda z drugiej strony, bo jeżeli patrzymy na nią teraz, to można się domyślać, że jest to jakby niedźwiedzica krocząca gdzieś tam w kierunku potoku. Całkiem inny ma ten wygląd, a jeżeli jeszcze się dobrze przyjrzymy, to wśród tych skałek znajdziemy ślady dawnego użytkowania. Kiedyś tutaj były wycinane bloki skalne po to, żeby je użyć na budowę kapliczek chociażby, czy podmurówek domów. Na pewno i piwnice, i kościoły z tych kamieni zostały zbudowane. Warto tu zajrzeć, tym bardziej, że oznakowane jest wejście już i oznakowane są trasy, którymi można zwiedzać te skałki. Tak wygląda jeszcze widok na Niedźwiedzicę, czyli tę skałę Konfederatkę. A tutaj w skałce odciśnięte niedźwiedzie pazury. Tak naprawdę to ślad po użytkowaniu mocno zerodowany już. Stąd można oczywiście pójść jeszcze sobie pochodzić po lesie, albo też wyjść do samej góry, gdzie Nadleśnictwo Kołaczyce oznaczyło bardzo wygodną ścieżkę dojścia i parking dla chętnych, którzy tu przyjeżdżają.
Żeby nacieszyć się takim widokiem. To może być bardzo sympatyczny motyw na krótką wycieczkę po Pogórzu Dynowskim. Ścieżka prowadząca do skałki wiedzie przez bardzo ciekawy fragment lasu. Doskonale świeżo oznakowana. Precyzyjnie zaczyna się przy bardzo wygodnym parkingu na co najmniej 10 samochodów i tablica informacyjna, która zachęca do odwiedzenia tej niesamowitej skałki w swym kształcie. Zapraszamy.